Złom dobry, witam w mojej złomownicy, czyli <laughs> mojej złomowej piwnicy. Wszystkich złom zbierających oraz chcących, ale się wstydzących. Ostatnio pokazywałem Wam, jak można rozłupać taki orzech, czyli transformator przy pomocy siekierki oraz młotka, bez użycia szlifierki. I to nie jest jakaś moja specjalna wiedza, ja to po prostu znalazłem na internecie. Jak wiecie, tam gdzieś w Ameryce zobaczyłem, jak chłopy to robią. No ale chciałbym sprawdzić dzisiaj, moi drodzy, co w wypadku, gdy mamy silnik od pralki. Silnik od pralki i tutaj są nity. Nie ma śrub, tylko są nity i nie mamy akurat wierteł do metalu. Tutaj są zwoje aluminiowe, bo już sprawdzałem, to widać, białe. No ale jest też wirnik i na tym wirniku sporo miedzi siedzi, mi się wydaje. I spróbujemy, jak uda mi się wygospodarować troszeczkę miejsca na podłodze, to spróbujemy tą samą metodą, czyli już Wam pokazuję, czyli przy pomocy tego urządzenia, nieskomplikowanego, acz skutecznego, oraz tego urządzenia, też nieskomplikowanego, a bardzo ostrego, i spróbujemy przyłożyć w tych miejscach, przyłożyć i dołożyć, tak, z młota. Zobaczymy, czy pójdzie nam dobrze robota. Także ja teraz zabieram się za przygotowanie miejsca na podłodze, czyli tam, i zobaczymy, czy ten orzech, dostaniemy się do tego orzecha podobnie jak do tego żeśmy się dostali wcześniej. Także za chwilę, za momencik taśma filmowa zacznie się kręcić. Pauza. No i tak, jesteśmy na podłodze. Nie patrzcie na bałagan, który jest tam. Tam jest po prostu gruba warstwa kabli, śmieci, wszystkiego. Ale my dzisiaj robimy eksperyment z silnikiem od pralki i zobaczymy, czy podda się z walką, czy bez walki. Nit wyskoczył, nie wiem, czy to widać. Teraz druga strona.
Nie odjeżdżaj, silniku, z naszego filmiku. Twardy orzech. Nie chce się poddać łatwo. O! Tamten nit wyskoczył, a ten no jeszcze trochę. Można oczywiście młotkiem naparzać po obudowie. To jest odlew aluminiowy, on jest kruchy i popęka, nie? Ale lepiej moim zdaniem, bo to już pękło, widziałem. Moim zdaniem przy tych nitach, no, popracować troszkę młotkiem. O. No, ten się silnik tak łatwo nie podda, moi drodzy. No nie. No ale dobra, spróbujemy jeszcze nad nim popracować. Wiem, że tam są ciekawe rzeczy w tle. No ale niestety, mam tyle podłogi, ile mi się udało uzyskać do tych działań. Coś jakby chciało puścić. Chciało, ale nie puściło. O, z tej strony silnik się wydaje niezwyciężony. Ło ludzie. O! I co ja narobiłem dobrego, no? <laughs> Jak to wyjąć? Po tej obudowie? Może tak. Trzeba było tak od razu. Panie zawodowy, a nie bawisz się siekierką. <laughs> Wirnik aż sam wyskoczył z wrażenia. Przenosimy się na stolik, dobra. Koniec. To były ostatnie uderzenia. Powiem wam w sekrecie, tylko nie mówcie nikomu, że dzisiaj już taki silnik jeden rozwaliłem i poszedł łatwo. I myślałem sobie, że ten drugi też pójdzie łatwo, a ten drugi postanowił nie poddać się tak szybko. No ale pokruszyliśmy ten aluminiowy odlew. Jak widzicie, tutaj mamy zwoje aluminiowe do odzyskania, bo to też jest wiadomo, jakąś cenę ma. Jest stal, jest tu odlew aluminiowy z drugiej strony, on też będzie młotkiem rozdrobniony. No i mamy wirnik, tak? Niektórzy wirniki wypalają, bo tutaj jest miedź, ale na tej miedzi jest klej, albo jakaś taka żywica, widzicie? Ja się na tym nie znam. Tu są elementy miedziane też, o tu. O tutaj, gdzie palec mój, tam dotyka, pyk, pyk, pyk. No i są różne metody rozwalenia wirnika, nie? Ja spróbuję, może jutro, spróbuję popracować nad wirnikami troszeczkę, ponieważ, jak to powiedzieć, mam ich troszeczkę. Mam różne wirniki, mam taki, ten jakby bez tego kleju jest. Mam tutaj taki. No, są różne te chłopaki, nie? O, taki. I mam tam jeszcze, uzbiera się mi całe wiadro tych wirników. No i można walczyć z nimi różnie, tak? Na pewno nie będę tego wypalał, bo w piwnicy <laughs> się nie da. No i też nie chcę kopcić, nawet gdybym nie był w piwnicy, to nie chcę zasmradzać po prostu swoją działalnością powietrza, tylko albo tu przeciąć szlifiereczką i wyciągać je z tej strony, wyskubywać, albo przeciąć je na środku, na pół. Ja mam małą szlifierkę, nie? Ten przetnę, ten też przetnę na pół, ale z tym może być problem, bo ten jest duży i mam tam też kilka takich podobnych. Tutaj w jednym przecinałem już miedź z jednej strony, z góry jakby, i próbowałem tu wyskubywać, ale strasznie pracochłonna robota i myślałem sobie, bo tam ten klej też trzyma tą miedź. Myślałem sobie, czy nie oddać to w całości na złom i cześć pieśni. No ale jest trochę miedzi, nie? Do odzyskania. No i jutro będą w tym temacie działania. Moi drodzy, koniec filmiku. Nie chcę was zanudzać półgodzinnymi jakimiś wywodami. Po prostu udało się orzecha rozłupać, tylko że młotkiem po obudowie, nie tak jak chciałem siekierką, żeby puściły wszystkie nity, tylko po prostu Tłukłem, jak widzieliście, młotkiem w obudowę i wyskoczył wirnik, ten duży. Jutro spróbujemy z tymi wirnikami. Każdy ma jakąś swoją metodę, no ja tam nigdy nie poświęcałem tym wirnikom dużo uwagi, czasami gdzieś wyrzucałem też w całości na złom. No a teraz myślę sobie, że jutro poeksperymentujemy i zobaczymy, czy miedź wyjmiemy, tak? Wszystkiego dobrego, zawodowego. Dziękuję, że byliście ze mną. 10 minut filmik to chyba dobry czas, co? Nie za krótki, nie za długi. Jak się podobało, zostaw taki symbol. <clears throat> Ręka przeszkadza, taki symbol. Jak się nie podobało, to taki symbol. I możesz zostawić komentarz, możesz zasubskrybować kanał. Pomoże mi to w rozwoju. Kupię sobie lepszy młotek. <laughs> I będzie ciekawie na pewno u mnie na kanale. A teraz już kończę, moi drodzy, bo już 10 minut minęło. Także jak widać było, wirnik wyskoczył i zobaczymy, co dalej z tą miedzią jutro. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, do ważenia.